Aj daram daj da da dam, kwiatkowie rozkwitnęli. Oj lesie ty mój lesie, oj szumią a ptaki ci śpiewają, a idzie głos do nieba.
Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Agnieszka Brzeżańska i znajdujemy się dzisiaj w galerii Villa Polonia w Busku Zdroju.
Aj da nam daj da da dam, a idzie głos do nieba.
Dzisiaj Państwa chciałabym oprowadzić po mojej wystawie pod tytułem Zaklęcia i Przodki, a później wysłuchamy koncertu muzyki improwizowanej.
Aj da da daj da da dum daj da na daj da da. Aj da dum daj da da num daj. Daj da daj da da naj da dum daj da da dum daj da na raj da da. Aj da dum daj da da dum daj da na raj da da. Aj da da daj da da dum daj da na daj da da. A lesie ty mój lesie, a kto cię rozweseli? A zazuleńka kuka ptaszkowie przylecieli. A zazuleńka kuka ptaszkowie przylecieli. Aj da num daj da da num daj da na raj da dam. Aj da num daj da da num daj ra na raj da. Oj, szumi las, szumi las, a kwitnie gałązeczka, a leśne tajemnice zna mała wie.
Dobry wieczór. Znajdujemy się w galerii Villa Polonia. Za chwilę mm, odbędzie się koncert połączony z wystawą pani Agnieszki Brzeżańskiej Zaklęcia i Przodki.
Taki ci śpiewają, a idzie głos do nieba. Aj da na daj da da dum daj da na daj da dam. Aj da dum daj da da num daj da na daj da dam. Aj ra num daj da da num daj da na daj da da na.